Szanowna pani Barbaro, w imieniu dowódcy Żelaznego Kciuka przepraszamy za ostatnie trudności związane z pancerzem wspomaganym, który wam dostarczyliśmy. Liczymy na dalszą współpracę.
Dalszej współpracy nie będzie.
Dzisiaj na Bajajo TV nauka. Czy wiedziałeś, że twój mózg może przesłać kwant energii o wartości 10 do minus 32 dżula w dowolne miejsce we wszechświecie? Szerszeń, chodź szybko! Musimy walczyć z Lordem Susamongusem!
Według rozkazu, szeryfie.
Chodź, poobserwujemy go z tych krzaków.
Wielki Lord Susamogus przybył.
Panie, komputer kwantowy jest gotowy. Implant zasilany tym komputerem pozwoli panu osiągnąć tak niesamowitą zwinność, że będzie pan mógł nawet uniknąć pocisku. Kluczowym do działania tego komputera jest elektron mający spin -1/2.
Tylko żeby zadziałało, a nie jak poprzedni projekt. Ładuj go! Myślicie, że was stąd nie widzę?
Jak to się dzieje? Unika wszystkich naszych strzałów!
Kluczowym do działania tego komputera jest elektron mający spin -1/2.
Że twój mózg może przesłać kwant energii o wartości 10 do minus 32 dżula w dowolne miejsce we wszechświecie? Jeżeli mój mózg może wysłać kwant energii, który zmieniłby spin tego elektronu, to w teorii mógłbym myślą wyłączyć tamten komputer. A co mi? Spróbuję.
Implant wyłączony. Strzelaj!